Czy ja jestem zadowolona? Bo jestem zadowolona. Jesteś zadowolona ze mnie?
A nie wiem, tu chodzi o wybór nas, tak? Czy jesteśmy zadowoleni no pewnie bardzo sympatycznie jest.
Naszej pary. Dlaczego Nergal nas wybrał tego duetu? No nie wiem dlaczego, szczerze mówiąc. Tak się czułam, tak mi się wydawało, że najciekawiej. Nergal zawsze mówił, że chciałby, żeby było ciekawie.
Bajera. Ares, masz wątpliwości, nie?
Nie, jest okej.
Nie?
Tekst jest bardzo fajny, jest dobry przekaz.
Piosenka mi się podoba, bardzo mi się podoba nawet. Tak jak Ares już powiedział, fajne ma przesłanie. I muzycznie jest... Może nie jest to taka piosenka, którą zwykłam wykonywać, no ale chyba o to chodzi, tak, żeby się sprawdzić w innym repertuarze i no zobaczymy. No, myślę, że bardziej jest, niestety, chyba bardziej jest to Aresowa piosenka niż moja, ale będę walczyć.
Poziom tego utworu muzycznie jest bardzo wysoki. Jest bardzo wysoki i jest perfekcyjnie dobrana melodia do słów. Także no jest to niebywały, niebywały problem dla śpiewaka, szczególnie kiedy nie zna praktycznie utworu, bo dostaje go na parę dni przed, czy tam na dzień, czy dwa przed występem. Także to naprawdę trzeba wielką mobilizację i zrozumienie dla tego utworu.
Ares chciał powiedzieć, że boimy się, że zapomnimy tekstu, tak?
Tak, o to też pod względem.
<laughs> Chciałeś to powiedzieć.
Tekstu rzeczywiście jest bardzo dużo, tak.
No.
No, na pewno bym chciał zaśpiewać ten fragment solowy, nie? Tam gdzie jest instrumenty grają tylko i jest pole do popisu.
Chciała zaśpiewać pierwszą zwrotkę chyba, bo już ją pamiętam. <laughs>
<laughs>
Program The Voice of Poland technologicznie wspiera Sony, producent notebooków Vaio.